W weekend doszło do tragicznego w skutkach pożaru w Pszowie Krzyszkowicach. Nasi strażacy także zostali zaangażowani w pomoc przy jego gaszeniu. W niedzielę trzynastego kwietnia w trzykondygnacyjnym budynku mieszkalnym w Pszowie Krzyszkowicach wybuchł tragiczny w skutkach pożar. W jego wyniku pięć osób straciło życie. Jak wynika z medialnych doniesień, na miejsce jako pierwsi dotarli policjanci, którzy ewakuowali mieszkańców z objętego ogniem budynku. Jeden z policjantów trafił do szpitala z objawami podtrucia, drugi policjant uzyskał pomoc medyczną na miejscu. dwanaście osób ewakuowano z budynku. Ostatecznie pożar został opanowany. W akcji uczestniczyło około stu dwudziestu strażaków przy wykorzystaniu trzydziestu czterech samochodów pożarniczych. W działania zaangażowani zostali także raciborscy strażacy. Przed godziną dziewiętnastą zadysponowana została drabina mechaniczna do wsparcia działań w Pszowie. Powrót do komendy nastąpił tuż przed godziną pierwszą w nocy. Ponadto strażacy mieli także pracowity weekend na terenie naszego powiatu. W piątek doszło do kolizji samochodu osobowego z busem, a na ulicy Lotniczej interweniowali w związku z wyczuwalnym zapachem gazu. dwunastego kwietnia strażacy musieli siłowo otworzyć drzwi do mieszkania przy Placu Wolności, gdzie zastali osobę nietrzeźwą, a następnie walczyli z pożarem ściółki leśnej. W niedzielę natomiast udali się na ulicę Babicką, gdzie zostali wezwani z powodu braku kontaktu z lokatorką domu jednorodzinnego. Po siłowym otwarciu drzwi budynku strażacy udzielili kobiecie pierwszej pomocy.